Witam Was w kolejnym filmiku, trochę nietypowo. Jest wieczór, miałam nic nie nagrywać, bo nie mam na to czasu, ale postanowiłam, że jednak chciałabym uwiecznić ten moment na vlogu. Ja nie wiem, czy poznajecie, co ja robię po tych workach, pudełkach, ale przeprowadzam się i mam na tą przeprowadzkę trzy dni. Na razie spakowałam część rzeczy, to jeszcze nie są wszystkie. I ja najpierw w ogóle zaczęłam pakować rzeczy zwierzaków. Widzicie, tu są w ogóle różne rzeczy świnek. W którymś z kolejnym worku mam rzeczy Mai, ale już nie wiem w którym. Tu są moje ubrania. Tak, mam tego wszystkiego naprawdę dużo. O, to są chyba rzeczy Mai. W tym worku chyba są ubranka Mai. No, tych rzeczy jest naprawdę bardzo dużo i to jest jeszcze nie wszystko. Mam trzy dni na przeprowadzkę, ponieważ facet, który um, kupił to mieszkanie, no nie może poczekać ani chwili, tylko muszę się wprowadzić natychmiast. Także gdyby to były, wiecie, trzy dni chociaż wolne, a ja w poniedziałek muszę iść do pracy, więc ciężko będzie. Także właściwie pozostają mi dwa dni takie, kiedy mam wolne, weekend. No i kochani, pakuję się, po prostu się pakuję. Już część szafy opróżniłam. Tutaj jeszcze mi zostały jakieś dwa ubrania, bo muszę sobie coś zatrzymać na jutro. Więc to, co ja jeszcze opróżniłam? Chyba tu szafkę Mai, tak. No jeszcze trochę rzeczy jest już y, opróżnionych, no bo wiadomo, coś w tych workach się znajduje. Ale jeszcze mam dużo rzeczy i ciężko jest się spakować. A kiedy wy oglądacie ten filmik, to pewnie ja już jestem po przeprowadzce do nowego miejsca. I pewnie to mieszkanie jest już sprzedane, kiedy wy oglądacie ten filmik. Kiedy jeszcze nie oglądacie, no to jeszcze nie jest ono sprzedane, ale będzie na dniach. Pakuję się dalej i może później jeszcze Wam coś pokażę, dalszy ciąg mojej przeprowadzki. Powiem Wam, że to wszystko dzieje się tak szybko, że nie spodziewałam się. Nic Wam wcześniej nie mówiłam, ponieważ myślałam, że to potrwa dłużej, ale to się dzieje już teraz, także nagrywam jednak ten filmik. Nie wiem, kiedy go dodam. I jeszcze chcę Wam coś pokazać. Zrobiłam sobie małą przerwę od pakowania. Jeszcze z herbatką. Oczywiście przybyło znowu kolejnych worków.
Dostałam, kochani, paczkę do skrzynki i nie wiedziałam, od kogo jest, bo nie było napisane, nie było napisanego nadawcy, ale chcę wam tą paczkę pokazać, bo było to, jest po prostu przepiękne zaskoczenie. Kiedy otworzyłam paczkę, zobaczcie, w środku mamy piękne kokardki, ale co najważniejsze jest również liścik. I to bardzo piękny liścik. Piękna koperta z Harry'ego Pottera, jak wiecie, ja jestem fanką. A w środku prześliczne kokardki. Myślę, że chyba mogę wam pokazać ten list. Powiem wam, że to jest coś cudownego. Naprawdę, kiedy otworzyłam, to no, przemiła wiadomość. Ślicznie po prostu napisane. Bardzo pomysłowo. Mój szef jest fanem pani kanału Śladami Psa. W jego imieniu przesyłamy wyroby rękodzielnicze z naszej manufaktury w Laponii. Mamy nadzieję, że będzie pani zadowolona i ozdoby się przydadzą. Z wyrazami szacunku, sekretarz Świętego Mikołaja. Ja trochę się domyślam, kto jest sekretarzem Świętego Mikołaja, dlatego dziewczyny, serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo Wam dziękuję za taką niespodziankę, bo powiem Wam, że aż się wzruszyłam, bo co innego jest, jak wiecie, że coś dostaniecie, a co innego jest, jak w ogóle się tego nie spodziewacie, nagle przychodzi paczka, otwieracie, a tu takie piękne rzeczy. A wiecie, zbliżają się teraz święta, więc kokardki bardzo się przydadzą do prezentów. Jest ich mnóstwo i są w przepięknych wzorach. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Jest ich jeszcze więcej. Poczekajcie, wyjmę wszystkie. I cieszę się, że paczka zdążyła, ale ładna też jesienna. Widzicie, taka inna. Prześliczne i te złote i czerwone. Naprawdę bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Bardzo dziękuję sekretarzowi Świętego Mikołaja. I oczywiście proszę, pogłaskajcie od nas Melcie. Pogłaskajcie Melę. A ja Wam bardzo dziękuję za taką śliczną niespodziankę. Jest to po prostu przemiłe, kiedy dostajecie coś nieoczekiwanego. Gdyby sekretarz Świętego Mikołaja wysłał paczkę później, to już nie dotarłaby do mnie, znaczy dotarłaby, znaczy nie wiem, czy nowy właściciel mieszkania by mi ją przekazał, bo ciężko powiedzieć, ale to był ostatni moment, kiedy paczuszka mogła do mnie dotrzeć na stary adres, ponieważ zmieniam adres. Jak sami widzicie, przeprowadzam się. Już jest kolejny dzień naszego pakowania. Ja wczoraj w nocy oczywiście pakowałam to wszystko.
Jest jeszcze więcej worków, bo wszystkie takie rzeczy, które, no takie jak koce, ubrania, buty, no to też właściwie mogłam spakować do worku, bo do pudełek no to będę pakować rzeczy, jakieś talerze, kubki, takie rzeczy bardziej z kuchni, no i jakieś ozdoby ceramiczne, no to też pudełka. Jeszcze leży w przedpokoju kolejny worek. Tu mam worki, do których jeszcze będę chyba coś pakować. Chociaż powiem Wam, że ten pokój już, już właściwie wszystko jest spakowane, już ma, jest pusty. Nic nie ma w szafkach. I będę się teraz brać jeszcze za kuchnię, no i łazienka. Tam jakieś różne te płyny i to wszystko też na pewno zajmie. Dzisiaj tata podjedzie właśnie samochodem, no to już część rzeczy przewieziemy. Majeczka jest zdezorientowana, nie wie, co się dzieje. Nagle widzi pełno worków. A jesteś w szoku, tak? Co się dzieje? Muszę też spakować kwiatki, które zabieram, bo chyba nie dam rady wszystkich wziąć, więc muszę też wybrać, które zabieram, które nie. Zwierzaki, no to na sam koniec już. Chyba świnki nie będą też przez jakiś czas w tej klatce. Muszę im wziąć trochę mniejszą klatkę, bo tą klatkę będzie ciężko przewieźć. Ona poza tym się rozwali na pewno w czasie transportu, więc na razie będę musiała ich wziąć do mniejszej klatki tam. Ale świnki na razie jeszcze nie, teraz świnki na sam koniec. I oczywiście też muszę pakować już kwiatki. Zabieram monsterę. Zabieram na pewno też kaktusa. Muszę, zabieram właśnie, postaram się wziąć jak najwięcej kwiatków, ale nie wiem, czy uda mi się wszystkie roślinki. Ale monstera na pewno jedzie ze mną do nowego miejsca. Jeszcze odnośnie zwierzaczków, no to też muszę, musiałam zrobić porządki w ich rzeczach. Niestety, no nie wszystkie rzeczy udało mi się, uda mi się zabrać, więc musiałam zrobić selekcję. No i trochę rzeczy też już jednak się pozbyć. Tak samo w rzeczach Mai. A kaktusa na pewno zabieram, bo to jeszcze prezent od mojej koleżanki, z którą aktualnie nie mam jakoś kontaktu, ale on jest jeszcze z czasów, kiedy się uczyłam, także szkolnych, więc na pewno go zabieram. Anturium chyba wezmę. Storczyki, no to niestety nie dam rady chyba wszystkich wziąć. No i ten fiołek też chyba go zostawię, także no będę musiała zdecydować, co właśnie zabieram. Sukulenty też zobaczę, czy właśnie wszystkie wezmę. Z mebli zabieram tylko łóżko i biurko. Resztę mebli zostawiam. Teraz pakuję kuchnię, kolekcję moich kubków.
Już przyjechaliśmy wypakować pierwszą partię rzeczy, ale potem jeszcze raz przyjedziemy wypakować kolejną. Dobrze, że tata ma duży samochód, bo przynajmniej wszystko się mieści. Jestem już w domu, jest wieczór, już bardzo dużo dzisiaj rzeczy przewieźliśmy. Maję odebrałam od mojej mamy, bo na czas, jak ja jeździłam z rzeczami z tatą, no to Majeczka była u mojej mamy. I teraz już jest w domku, odpoczywa. A jeszcze, kochani, chcę Wam pokazać paczkę, ponieważ przyszła mi paczka i nie otworzyłam, a będę już chciała ją jutro zawieźć do nowego miejsca naszego, w którym będziemy mieszkać. Więc poczekajcie, za chwilę tą paczkę Wam pokażę. Więc zrobimy jeszcze sobie unboxing dzisiaj. Już miałam tą paczkę rozpakować w nowym miejscu, ale w końcu doszłam do wniosku, że jeszcze rozpakuję ją dzisiaj. Jeszcze dzisiaj nocuję u siebie, to znaczy no jeszcze u siebie, no bo tak jak Wam mówię, jeszcze jestem tutaj chyba dwie noce albo jedną noc. I tak, otworzymy sobie paczkę i jest to paczka dla prosiaczków, ponieważ w ogóle świnkom skończyło się wszystko. Ja im specjalnie nic do tej pory nie kupowałam, ponieważ chciałam, żeby jak najwięcej rzeczy już zjadły, żeby się skończyło, żeby mieć mniej do przenoszenia, ale przez to, że im nic nie kupowałam, okazało się, że nie mają już naprawdę nic i zostały z jednymi tylko, z jedną paczką ziółek. No i dlatego w końcu musiałam zrobić to zamówienie, bo w ogóle nie miałabym im dać co jeść. Dlatego zrobiłam to zamówienie, no i przyszła mi ta paczka akurat teraz w trakcie przeprowadzki, no bo ja myślałam, że na przeprowadzkę będę miała jeszcze tydzień albo nawet dwa, a okazuje się, że muszę już na dniach. Także tą paczkę sobie otworzymy. Na razie jeszcze świnki są w domu. A jeszcze w sumie nie powiedziałam Wam jednej ważnej rzeczy, bo robiąc to zamówienie, skoro już zamawiałam ziółka, to przy okazji na stronie sklepu znalaz-, znaczy zobaczyłam, że są też kalendarze adwentowe już dostępne dla świnek morskich, no i wzięłam już ten kalendarz, ponieważ no jak już i tak robiłam zamówienie, no to kupiłam też kalendarz adwentowy, także zaraz Wam pokażę go. Oczywiście zabezpieczenia paczki. I jak zwykle do zamówienia mamy piękną karteczkę z napisem, z imionami naszych zwierzaków, które wpisujemy przy składaniu zamówienia. I jest kalendarz.
Myślę, że kalendarz otworzę na koniec. Najpierw pokażę Wam ziółka, jakie zamówiłam, a na koniec sobie otworzę kalendarz, ponieważ znowu muszę wziąć nożyczki i otworzyć to. A teraz już Wam pokazuję ziółka, bo zamówiłam ich chyba całkiem sporo. Zamówiłam kukurydzę z firmy Tivo. Nie wiem, czy w tym mieszkaniu już nie jest taki pogłos, takie echo, nie wiem, możecie mi pisać, czy coś słychać, ponieważ już szafy są puste i ja mam bardzo mało rzeczy, już zostawiłam tylko to takie najpotrzebniejsze, jak żeby się tylko przebrać. Więc nie wiem, czy przez to nie ma takiego pogłosu, chociaż są meble, bo tak jak Wam mówiłam, ja zostawiam meble, zabieram tylko dwie czy trzy rzeczy. Zamówiłam też wielką paczkę korzenia mniszka lekarskiego, ponieważ jest to ulubiony gryzaczek dla moich prosiaków. Każda z nich go uwielbia, więc zamawia-, zamawiam tą większą nawet chyba paczkę, żeby na dłużej starczała. Brokuł liofilizowany, bo też już nam się skończył, świnki bardzo lubią. I zamówiłam pietruszkę korzeń, dawno nie zamawiałam. Chyba Tosia nawet nigdy nie jadła, nie jestem pewna. Melcia lubi. No i oczywiście karmę zamówiłam również, ponieważ nam się skończyła, nie mamy już w ogóle karmy. Plasterki pasternaku, nawet nie wiedziałam, że to jest taka duża torebka, sto trzydzieści gramów z Factory Herbs. Groszek gnieciony zamówiłam, bo świnkom też już się skończył ten, co miały, a bardzo długo go miały. Z alergii. Lucerna z Tivo. Z Factory Herbs ziele topinamburu. I jeszcze mamy tak wielką paczkę, pięćset gramów, no może nie jest to jakaś olbrzymia, bo pamiętam, że kupowałam też większe, ale to jest akurat z Factory Herbs mieszanka, którą moje świnki bardzo lubią, nie byle badyle. I jeszcze wzięłam taką wielką babkę szerokolistną, dlatego że nie było w ogóle mniejszego opakowania babki, więc już wzięłam taką dużą, niech będzie na zapas. I w sumie chyba tak, to będzie już wszystko, jeśli chodzi o to zamówienie, plus kalendarz. Zaraz otworzymy sobie kalendarz i Wam pokażę, jak on wygląda. Teraz już Wam mogę pokazać, że tak wygląda całe moje zamówienie ze sklepu Gryzoniowy Sklep, bo nie wiem, czy mówiłam w ogóle skąd robi, gdzie robiłam zamówienie. I to jest kalendarz. O nie, Maja już stanęła łapką i otworzyła prawie dziewiątkę.
To jest kalendarz dla świnek morskich. Ładna grafika, taka minimalistyczna. Mamy dwadzieścia cztery okienka. Pokażę Wam jeszcze tutaj, mamy opis kwiatowo-ziołowy, bez zbóż. Dla jakich zwierzaków jest przeznaczony. I pokażę Wam teraz skład tego kalendarza. Ale jednak gdyby ktoś z Was go chciał kupić i chciałby mieć niespodziankę i nie chce wiedzieć, co jest w środku, no to po prostu możecie sobie teraz przewinąć. A jeżeli chcecie zobaczyć, no to teraz Wam pokazuję. Tak, i to był skład. Bardzo mi się kalendarz podoba. I właściwie co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Ten filmik postaram się jeszcze zmontować, póki mam internet i póki nie wywiozłam laptopa, bo już będę przewozić jutro. Tak, jutro. I nawet jeżeli ja będę miała laptopa, no to przez jakiś czas nie będę miała internetu, bo dopiero do internetu przyjdzie pan i będzie go montował. Dlatego też, no, nie wiem, jak będzie z filmikami, zobaczymy, kiedy one będą się pojawiać. Chociaż no, być może wy nie odczujecie tej różnicy, bo ja w ogóle ten filmik jestem przekonana o tym, że dopiero go opublikuję, jak już będę mieszkać w nowym miejscu. Na razie sobie go tylko zmontuję i po prostu dodam, ale wezmę go jako na prywatny, bo będę chciała go na pewno opublikować dopiero jak już się przeprowadzę, tak w późniejszym czasie, więc jeżeli go zobaczycie, no to ja już na pewno mieszkam w nowym miejscu. I myślę, że będę w ogóle kończyć już ten filmik, bo rzeczywiście chciałabym go sobie jeszcze dzisiaj zmontować i dać na internet, bo tak jak mówię, nie wiem, jak będzie z internetem u mnie. A i odnośnie jeszcze może też coś powiem w związku z vlogmasami, bo już kilka miałam komentarzy, pytaliście mnie, czy będą w tym roku vlogmasy, więc kochani, oczywiście ja postaram się, żeby były, ale nie obiecuję, że będą codziennie, ponieważ nie wiem, jak wyjdzie, nie wiem, jak po prostu mi będzie w tym nowym etapie. Będzie to dla mnie olbrzymia zmiana. Najpierw będzie trzeba wszystko ogarnąć, poukładać, ja tam nie mam mebli, także no ciężko będzie, żeby to wszystko przystosować. Nie wiem, ile to potrwa, zanim jakaś wyrobi nam się jakaś rutyna, jak to wszystko robić. Więc no trochę się tego boję, ale jednocześnie oczywiście no, mam nadzieję, że będzie to dobra zmiana. I powiem Wam, że w ogóle ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest dla mnie olbrzymią, jedną wielką zmianą. Jest to rok jakichś przemian, ponieważ ja w tym roku zmieniłam y, pracę i to na zupełnie inną y, dziedzinę niż tym, co się do tej pory zajmowałam, a teraz jeszcze się przeprowadzam, y, także no, jest to rok zmian. Mam nadzieję, że ten nowy etap będzie dobry, a nie, że będę go żałować.
No i kochani, no tyle chyba chciałam wam po prostu powiedzieć. Nie chcę już przedłużać tego filmiku. E, tak mówię, zobaczymy, jak będzie teraz z filmami, jak e, ja po prostu już tam się przeprowadzę i wszystko jakoś ogarnę. No to pewnie będę dla was, znaczy nagrywać ja myślę, że będę dla was coś tam zawsze sobie nawet na pamiątkę jakieś e, pierwsze dni po przeprowadzce, ale no na pewno nie będę tych filmików od razu e, dodawać, ponieważ no tak mówię, nie będę miała przez jakiś czas internetu. Znaczy, jeżeli będę trochę aktywna na Instagramie, to żeby was to nie zdziwiło, ponieważ e, na Instagramie ja będę miała internet po prostu na telefonie mam mm, pa- z pakietu internetowego, e, więc, e, s- więc tam będę miała internet na telefonie, tylko nie będę miała po prostu na laptopie, a filmy przesyłam na laptopie, więc tam nie będę miała Wi-Fi przez jakiś czas, dopóki ono znów nie będzie. No i dobrze, kochani, to tyle. Myślę, że następny vlog, jaki się już pojawi, no to pokażę Wam po prostu, gdzie e, mieszkamy. I jeżeli ten film Wam się spodobał, chociażby taki trochę nieogarnięty, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym e, vlogu. Ż- No, a jeżeli chcecie, to oczywiście możecie życzyć mi powodzenia e, na nowym miejscu, w nowym miejscu. I to wszystko właściwie.